Pomysł zrodził się wczoraj. W zasadzie nie wykonywaliśmy jakichś specjalnych ruchów logistycznych, może parę telefonów, ale dzięki, nie wiem kto mi pomógł najbardziej, Ula mi pomogła, <laughs> zaraz powiem.
Dzięki, dzięki uprzejmości też tutaj właścicieli.
Zrobiło się wielkie zebranie w Rusowie, bo jest to przecudnej urody miejscowość, o tym za chwilę dalej w programie, a rozpoczynamy naszą wędrówkę od pola golfowego.